Będziesz rozchwytywany jak pizza w al dente.
Będę!
Będziesz dzielny jak powstańcy warszawscy.
Oczywiście, że będę!
Będziesz jak Gowit.
Jasne, że będę! Zaraz, chwila.
No to spieprzaj po pizzę.
W poprzednim tygodniu gościliśmy kebaba z lokalu Damar przy ulicy Andersa.
Który był taki? Chłodny jak trup w kostnicy.
Mimo że szybko do nas dotarł, szybko okazał się mizernej jakości. Zobaczymy, czy dzisiaj pizza jedyna w tej miejscowości będzie wyjątkowa.
Czyli czas na ciebie, Pepe.
Zapraszamy na kolejny odcinek. Zajadamy, oceniamy.
Oto jest pizza z Pepe! Nim jednak przejdziemy do tego, ile za to daliśmy i jak to będzie smakowało, naciśnijcie ten mały guziczek, który tutaj lata. Dobra robota, a teraz przechodzimy. 28 zł za pizzę. 25 zł pizza, 2 zł sos, 1 zł opakowanie. Czas wyrobienia tego około 12 minut. Bardzo miła atmosfera, bardzo dużo dzieciaków nas zaczepiło. Nawet przed otworzeniem tego zapach jest fenomenalny. Z samego początku bardzo pozytywnie zaskakuje aromat zapachowy i cała otoczka, jak na przykład właśnie ta ceratka.
Prócz zapachu, o którym mówi Prydak, pierwszy kęs pizzy prowadzi do niebios. A jak już byłem prawie że w niebie, to o 10 kilometrów na dół ściągnęły mnie brokuły, bo ich czas przydatności chyba dobiegał troszeczkę końca. Miałem okazję próbować trochę lepszych tych brokułów.
Brokuły brokułami. Wśród takich dodatków jak smaczne, wyraziste salami, soczysta papryczka, ten problem zanika. Co prawda chwilowo, bo jeśli pizza trochę dłużej poleży, to pyszne i chrupiące ciasto zaczyna zamieniać się w kamyczek. W innych miejscach takich zjawisk jest po prostu mniej.
Posłuchaliśmy teraz trochę o smaku, a teraz przyglądnijmy się sosom. Idealna konsystencja obu. Czosnek w tym łagodnym, czosnkowym sosie bardzo dobrze wyczuwalny. Powiem, że bardzo dobry. Natomiast ostry, moim zdaniem jest tylko troszeczkę ostry i mógłby być śmiało deko ostrzejszy.
Do czosnku 100% zgoda, z ostrym będę tutaj oponentem. Przyjemna pikantność i wyrazistość wzmocni włoski krążek. A dla koneserów ostrzejszych dań rezygnujcie z łagodnych i bierzcie tylko i wyłącznie ostry sos.
A teraz social media. Paragon jest, ulotka jest, Facebook jest. Strony internetowej jako tako nie ma. Na fejsie tą ulotkę też znajdziecie w wersji wirtualnej, także śmiało możecie korzystać. Na opakowaniu logo nie było.
Dodam, że od wakacji mają płatności kartą i mobilne.
Brawo, brawo, towarzysze! Musicie Państwo jednak wiedzieć, że w ten sposób zapłacicie póki co tylko i wyłącznie, no niestety, ale i tylko na miejscu. Niestety przy dowozie ta opcja jeszcze nie jest możliwa. Poza tym PePe to bardzo ciekawa miejscówka na organizowanie eventów, czyli imprez okolicznościowych.
Biorąc wszystko pod uwagę to, co zostało powiedziane, moja ocena to... Zgadnijcie ile. <laughs> Nie, nie 2, 8,5 na 10. Byłoby 9, gdyby z tej pizzy zniknęły brokuły albo były takie jak kiedyś w Majesticu. Ale jeśli ten skład, to bez brokułów będzie ekstra.
Z serca i uczciwie za pizzę z tego lokalu mogę dać ocenę 8 na 10. Gorąco polecam.
Dziękujemy za smaczną pizzę i za smaczny pizzeryjny odcinek.
Co będzie za tydzień, to też dla nas jest niespodzianka i tym bardziej dla Was. Nie zapomnijcie przy tym nacisnąć tego magicznego latającego guziczka, czyli subskrybuj i oczywiście nacisnąć dzwoneczka po to, żeby być z nami na bieżąco.
Póki co niebiańsko zapraszamy na kolejne odcinki. Zajadamy, oceniamy albo oceniamy i zajadamy co niedzielę o 15.
Komentujcie, lajkujcie, piszcie pod spodem, czy byliście w tym lokalu, czy będziecie, czy może chcielibyście się do tego wybrać, ale mieszkacie zbyt daleko albo nie wiecie, czy warto.
No i piszcie, gdzie chcecie nas zaprosić, bo my z zaproszeń też chętnie skorzystamy.
My widzimy się za tydzień o 15. Bardzo fajnie było, bardzo smacznie i wiejsko było, nie?
Tak jest.
To co? Będziesz jak Gowit?
Zostaw komentarz i subskrybuj szeryfów.